Witajcie kochani, dziś chcę Was zabrać na krótką przejażdżkę po Wiedniu tramwajem, jednym ze starszych i wcale nie niskopodłogowym. Wybrałam dla Was linię D. Dziś to jedna z dwóch linii oprócz O, które nie są numerowane, tylko oznaczone literami. To jest pozostałość po dawnych czasach. Swego czasu planowano nawet zmienić nazwę D na trójkę, a, a linii siedemdziesiąt jeden na czwórkę, ale po protestach ludzi zaniechano tego. Specjalny status tej linii ma też nazewnictwo po niemiecku. Nie mówi się o niej linię D, tylko D-Wagen, czyli jakby um, pojazd D. Linia D to linia ważna, ciekawa i chyba najbardziej awaryjna i mająca najczęściej opóźnienia. Ważna, bo łączy północ miasta z południem, a ciekawa, o ile nie najciekawsza, bo przez czterdzieści jeden minut um, lub czterdzieści dwie minuty w drugą stronę, a można zobaczyć wiele zabytków i ważnych miejsc. Na trasie D leży kilka pałaców, dwa dworce, a Wien Hauptbahnhof i Franz Josefs Bahnhof, opera, Hofburg, Muzeum Historii Sztuki i Muzeum Historii Naturalnej, Parlament, Teatr Dworski, Ratusz, budynki Uniwersytetu Wiedeńskiego i kiedyś ekonomicznego, teraz jest gdzie indziej. Dawny budynek giełdy, koszary, spalarnia odpadów przy Spittelauta, spalarnia Hundertwassera, taka wiecie, ciekawa. I najdłuższy pojedynczy budynek mieszkalny na świecie, czyli Karl Marx Hof. Um, nic dziwnego, że ta linia znalazła swoje miejsce w literaturze i oprócz tego, że w literaturze, to też w piosence. To właśnie nią porusza się Wolfgang Ambros w piosence Schaffnerlos z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Włączcie sobie, zobaczcie. I dlatego zabieram Was dzisiaj na krótką przejażdżkę D, choć zupełnie nieturystyczną trasą, a przejedziemy się z pierwszego Bezirku do dziewiątego przez dziewiąty kawałek Feel Like Home.
Börse. Umsteigen zu eins, drei A, vierzig A.
Kirchgasse. Bauernfieldplatz. Umsteigen zu vierzig A. Seegasse.